To jakieś obozowisko z zagrodami. Może tam Regala trzyma swoje maszyny. Muszę się tam jakoś dostać. Muszę przeskanować okolice w poszukiwaniu przeciwnika. Oznaczyć buntowników oraz maszyny, by śledzić ich ruchy.
Co to było? Lepiej to sprawdzić. Ach, to stare drzewo w końcu postanowiło runąć.
Zbliżcie się do niej!
Cofnij się.
Wciąż czaisz się w trawie, co? Dopadnę cię, działko!
Teraz spokojnie. Dobra, udało się. Żeby się rozejrzeć, muszę najpierw oczyścić to miejsce. Nie bądź taka podejrzliwa. A na razie mam je z głowy.
Dużo zagród, ale maszyn niewiele. Gdzie podziała się reszta? Sprawdzę w tej jaskini. Mogę to później wyjąć ze schowka. Most zwodzony. Może tędy przejdę. Możliwe, że to koło opuszcza most. Sprawdźmy to.
Kolcogrzbiet. Wygląda, jakby wpadł do tunelu. A więc buntownicy trzymali tu kolcogrzbiety. Maszyny wpadły do tunelu, który musiał się zawalić, kiedy popędziły dalej. A jeśli wybuchy Ulvunda stworzyły ten lej? Czas wrócić do Złomianek, powiadomić Javada.
Wyjdzie z tego intensywny kolor.
Prawie 4.
Wiem już, jak kolcogrzbiety trafiły do beznadziei.
Wiesz, co? Serio? Ale jak?
Ulwund kazał wysadzić skały w kopalni na zachód od kamieniołomu. Wygląda na to, że chcieli odkryć nowe tunele.
Na litość świtu, mówiłem mu, że to nie warte ryzyka. Te tunele ciągną się całymi milami, wychodzą nawet...
Ty nie sugerujesz,
Znalazłam też zagrody po drugiej stronie góry. Tenaktowie trzymali tam maszyny, w tym kolcogrzbiety. Eksplozje Ulvunda stworzyły lej i maszyny wpadły do tunelu.
którym dotarły do kopalni, a z niej do beznadziei.
Tak. Jeśli winić za to wszystko kogoś, poza buntownikami, to Ulvunda.
Na świetliste promienie słońca, a on przez cały czas wytykał palcami nas. <clears throat> Sprowadzić Ulvunda. Petrę też.
Wezwany niczym tania latawica. Oby chodziło ci o podpisanie tej koncepcji.
Kardża podpiszą teraz koncesję?
Co? Po co ona tutaj?
Też tu mieszkam, palancie. Więc o co chodzi?
<clears throat> Dzięki zbawczyni słońce rzuciło światło prawdy na sprawę ataku kolcogrzbietu. Zbuntowani Tenaktowie trzymali swoje maszyny w zagrodzie po drugiej stronie gór. Powstało zapadlisko i maszyny przedostały się do tuneli prowadzących na wschód, do beznadziei.
Czyli to był wypadek. Ale nie zapominajmy, że to przecież Kardzia, którzy...
Nie skończyłem. Zapadlisko powstało z powodu bezprawnych wybuchów w kopalni południowej, Ulvundzie.
To tak się dostali?
To ty odpowiadasz za najazd maszyn, za życie zabitych robotników, za szkody wyrządzone przez kolcogrzbiety, za to wszystko!
Mój drogi sędzio, czy łaskawe słoneczko usmażyło ci rozum? Nigdy bym nie wydał takiego rozkazu bez konsultacji.
<laughs> Dowody sugerują co innego. Aloy znalazła w kopalni list przewozowy. Złamałeś prawo Królestwa Słońca, a wszystko dla garści okruchów.
Jest nienasycony.
I prawie utopiłeś pozostałych górników, a potem posłałeś to olbrzymie narzędzie, żeby odstraszyć grupę uchodźców.
Więc domagam się oficjalnego dochodzenia. Nie będę ofiarą jakiegoś spisku Kardża.
O, oczywiście. Przeprowadzimy bardzo dokładne śledztwo. Kolcogrzbiety, kopalnia, uciekinierzy. Każda rzecz, do której choćby przyłożyłeś swoją rękę.
To To niekonieczne, prawda? A gdybym po prostu wrócił do włości?
Ha, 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 ha. Faktycznie to oszczędziłoby kosztów koronie.
Oczywiście. Ruszę w drogę, gdy tylko wypełnię dotychczasowe zobowiązania, załatwię to i owo. W końcu dobrobyt mieszkańców Złomianek podczas takiej zmiany.
Nie, wyruszasz teraz, zaraz, złomianki sobie poradzą.
Sądzisz, że ona da radę kierować tym śmietnikiem? Ha! Skręć sobie kark.
Wynocha!
Nie chcemy cię, nie potrzebujemy cię!
Precz ode mnie.
Do twarzy ci w błocie, Ulvund.
Tak jak słońce wypala cień. Dziękuję ci za to, Aloy.
No, należało mu się.
Masz. Przyjmij to jako wyraz wdzięczności. Oddałaś królestwu i mym zdrowym zmysłom wielką przysługę. A my chyba też mamy coś do omówienia.
Chyba tak. Pakuję teraz głowę w kierat, ale tak trzeba. Dziękuję, płomiennowłosa.
No, dobrze. Petra u władzy w Złomiankach dobrze im zrobi.
Prawie 4. Ostatnim razem jak byłem, to już chodził.
Oj, to ciężko. A mnie znów ominęły urodziny.